Witam, mam na imię Aron i podzielę się z Państwem wiadomościami na temat zagrożenia dla Polski i Polaków, czyli planem okupanta w stosunku do naszego kraju i kto bierze udział w tym planie. Ten film jest mówiony po to, aby uzmysłowić Polakom, którzy dopiero teraz po zamachach we Francji obudzili się i zadają pytanie, co się dzieje na ziemi i co nam grozi. Nie ma on wzbudzić strachu, ale pokazać ludziom, jak bardzo byli oszukiwani przez te lata, jaki plan w stosunku do Polaków i Polski mają ci, co rządzą światem. Plan zła zakłada jeden rząd, jedną walutę i niewolników do pracy w określonej liczbie, pełną kontrolę urodzeń i śmierci. Znany jest pod nazwą N W O, czyli Nowy Porządek Świata. Aby go zrealizować, okupant musi wybrać ludzi, którzy będą go wdrażać w życie oraz też czas i miejsce, aby to wszystko zostało uruchomione, tak aby skończyło się oczywiście sukcesem. Wszystko szło zgodnie z planem do momentu dwa tysiące dwunastego roku. Tu nastąpił przełom i ci, którzy wykonali ten plan, otrzymali szansę pobudki. Pokazano im, do czego to wszystko zmierza. A ponieważ na tej planecie większość tego planu realizujemy my, ludzie i rządzący nami, dlatego ci, co zobaczyli nowy system niewolniczy, odrodzili się w swoim wnętrzu. Można to nazwać przebudzeniem, takim samym, jakie teraz zachodzi w wielu ludziach na całym świecie. Jednak przed dwa tysiące dwunastym rokiem wszystkie kraje, oprócz Islandii, która wyrwała się z rąk okupanta, sukcesywnie dostosowywano do N W O, w tym także nasz kraj, Polskę. Nasze rządy poddane Unii i U S A musiały wykonywać polecenia i co najgorsze, ludzie roboty wykonywały wszystko zgodnie z dyrektywami, jakie otrzymywały. Oczywiście pobierając za to odpowiednie honoraria, napajając się władzą. Wybrano ludzi i postawiono ich na stanowiskach. I tak zamiast po obaleniu reżimu komunistycznego rozpocząć etap wolności, zostaliśmy strąceni przez ludzi, którzy okupują stołki w Warszawie przez blisko dwadzieścia pięć lat do poziomu wasala i niewolnika Europy. Jak do tego doszło? Jak zrobiono z pięknej ideologii Solidarności bagno? Rozpoczęto degradację polskiego społeczeństwa poprzez rozprzedawanie polskiego majątku i ziem, poprzez danie ludziom możliwości szybkiego zarobienia pieniędzy i wciągnięcie ich do wyścigu szczurów, Poprzez niszczenie polskich firm i zastępowaniem ich korporacjami i panującymi tam niewolniczymi zasadami. Poprzez systematycznie dawanie nadziei i obietnic politycznych, doprowadzając do największego podziału społeczeństwa w historii Polski. Nie trzeba było już rozbiorów, bo Polacy sami się rozebrali na tych, co czują się bogami, bo mają trochę więcej pieniędzy od innych. Na fanatycznych katolików, którzy milion razy klękali w kościele, a poza nim codziennie żyją według siedmiu grzechów głównych i daleko im do wartości światła, pokory, skromności, dobroci, miłości. Na niewolników narzekających na swoją pracę i swoje życie, bo ledwo starcza im od pierwszego do pierwszego. I na tych, co zmienili przestrzeń i muszą emigrować i pracują jako niewolnicy, którym starcza od pierwszego do pierwszego, za to nie mają czasu dla rodzin i swoich dzieci. I chyba najgorszą część społeczeństwa, czyli fanatycy polityczni, którzy nabrali się na szopkę PiS P O, a wcześniej S L D Solidarność i są gotowi bić się i zabijać za absurdy, w jakie uwierzyli. A nad tym rozbiorem siedzą ci, którzy dokładnie go zaplanowali i wcielili w życie, śmiejąc się z nas i podjudzając jeszcze bardziej do nienawiści. Skupię się na najważniejszym niebezpieczeństwie, jakie zagraża nam Polakom, a mianowicie wojna z Rosją na terenie naszego kraju. Zanim ktoś powie, że to niemożliwe i że to niedorzeczność, niech odpowie sobie na te dwa pytania. Jak to jest, że strącono samolot z polskimi politykami na terenie Rosji, a teraz, kiedy Unia nawołuje wręcz do wojny z Rosją, U S A ciągle krzyczy o wojnie z Rosją, rządy w Polsce objęła partia, która nienawidzi Rosji? Jak to jest, że przez osiem lat wyprzedano cały majątek Polski, skłócono Polaków i w rok poprzedzający najtrudniejszy rok w historii ludzkości zamieniła się miejscami z partią, której jedynym celem jest zemsta za Smoleńsk? Czy teraz już widzicie, jak spektakl został wyreżyserowany i jak my, Polacy, zostaliśmy oszukani? Ci sami ludzie od dwudziestu lat rządzą tym krajem, zmieniając tylko nazwy partii, ale nie zmieniając celu, czyli zniszczenia naszego kraju i Polaków, doprowadzenia do absurdu wojennego. W tym roku mieliśmy dwie prowokacje i gdyby nie przytomność Putina, bylibyśmy już poligonem dla wojsk Unii i Rosji. Teraz dano nam coś w postaci nadziei i wybawców, którzy mogą odegrać najgorszą rolę w tym przedstawieniu i doprowadzić nas na skraj przepaści i pchnąć nas w tą przepaść.
Zapytacie, jak to zrobią? Przecież będziemy widzieć, co się dzieje. Zrobią to tak samo, jak robili przez ostatnie dwadzieścia lat. Złożyli obietnice, które mogą zrealizować. Ludzi kupią obniżeniem podatków, dodatkami rodzinnymi, obniżeniem wieku emerytalnego i kolejnymi nic nieznaczącymi dodatkami, jeśli chodzi o czas, w jakim się znaleźliśmy. Ale da to Polakom fałszywą nadzieję, wiarę w ten rząd i co najgorsze, spotęguje naszą największą słabość, czyli lenistwo. Polak zacznie myśleć, no wreszcie w naszym kraju coś dobrego się dzieje i nic nie muszę robić, a oni mi dają prawie wszystko, co potrzebuję, aby poczuć się docenionym niewolnikiem. Oczywiście on nie powie docenionym niewolnikiem, tylko powie, aby poczuć się Polakiem we własnym kraju. Niestety staniesz się tylko niewolnikiem. I wtedy kochany rząd przyjmie do nas uchodźców, mówiąc, że muszą wykonywać dyrektywy Unii. A potem, gdy ogłoszą część prawdy, że to Rosja brała udział w strąceniu samolotu w Smoleńsku, wydadzą wyrok na nasz kraj. Prawda o Smoleńsku jest taka, że w tym czasie Rosja, U S A i Unia razem wcielały N W O. I wtedy razem pracowały i uczestniczyły w wydarzeniach, o którym mówię, i gdy nastąpiło zlecenie strącenia tego samolotu, aby stał się jednym z powodów do skierowania Polaków przeciwko Rosji, tak się stało. Ale po dwa tysiące dwunastym roku nastąpiła zmiana i Putin wyłamał się z N W O. Co widać teraz po wydarzeniach na świecie. Dlatego nie dajmy się wmanewrować marionetką w wojnę z Rosją. Widzimy, że ciągle nasz prezydent nawołuje do agresji i nienawiści do Rosji. Ciągle w mediach mówimy tylko o Rosji. Ciągle pokazują nam, jacy oni są źli. Ciągle tworzą jakieś pakty. Proszą o rozdysponowanie wojsk Unii w naszym kraju. Nie dajmy się oszukać, aby potem nie płakać tak jak uchodźcy w Syrii, których rząd sprzeciwił się U S A i teraz ich kraj pogrążony jest w wojnie przez twór U S A, czyli państwo islamskie. Widzimy tam, że Rosja sprząta to, co stworzyło U S A. Widzimy, że Rosja nie chce walczyć z Europą i widzimy, jak U S A przygotowuje upadek Europy po to, aby mogli przerzucić tutaj swoje wojska pod pretekstem walki z terroryzmem, który sami zasponsorowali i przywieźli do Europy. Zamachy w Europie pokazują tylko kolejne klocki w tej układance, a ponieważ dotyczy ona całej Europy, to znaczy, że nas, Polaków też. I jesteśmy objęci ich planem i widać, że bardzo sprytnie został wdrożony na naszych oczach. Dlatego nie dajmy się oszukać, tak jak daliśmy się oszukiwać przez dwadzieścia lat. Zrzućmy jarzmo niewolników i fanatyków religijnych i politycznych i zajmijmy się naszą przestrzenią. Mamy siłę w milionach, dlatego wykorzystajmy ją tak, aby przegonić kilkuset sprzedajnych robotów, których nienawiść może doprowadzić do absurdu, jaki widzimy w Syrii i we Francji.
Jeżeli jednak uwierzymy w polityków i w swoje zaprogramowane umysły, to ten rok dwa tysiące szesnasty stanie się taki, jak powiedziano w przepowiedniach wszystkich jasnowidzów. Będzie rokiem wojny, klęsk żywiołowych, anomalii pogodowych poza naszym zrozumieniem i oszustw bankowych i żywnościowych. Wierzę w to, że skoro skierowano nas w tą samą przestrzeń, dano dzieci na nowy świat, dano pobudkę świadomości, to znaczy, że dano to wszystko po coś. Zapytacie po co? Po to, abyście dokonali wyboru, abyście uwolnili się od przeszłości, obietnic polityków, dogmatów Kościoła, naukowców i zaczęli myśleć i czuć jako wolni ludzie. Jako ludzie, którzy pokój wypracują świadomością i pracą, a nie wojną i śmiercią. Politycy będą chcieli jeszcze, patrząc na nasze ruchy, dać nam wroga zastępczego, dać nam najemników z Bliskiego Wschodu, aby siali zamieszanie i terror u nas, tak jak się to dzieje we Francji. Ale gdy dojdzie do rzekomego wypełniania ilościowych roszczeń Unii i U S A, to natychmiast wygońmy rząd, który już powiedział, że będą się martwić o terrorystów, jak oni będą na naszej ziemi. Czyli doskonale wiedzą, że najpierw wpuszczą, a potem będą patrzeć, jak Polacy walczą przeciwko tak samo oszukanym ludziom, jak oni sami. A rząd wtedy będzie miał czas, aby szykować się do kolejnej rozgrywki z Rosją. Ten czas zależy od naszej pracy i historia zatacza koło. I tak jak nasi dziadkowie i ojcowie walczyli o obalenie reżimu komunistycznego, tak my walczymy o coś większego. O to, aby nie doszło do trzeciej wojny światowej. Jeżeli komuś wydaje się, że to bajki, to ciekawe, co go przekona i kiedy uwierzy. Czy wtedy, jak mu zabiją dziecko na froncie, czy jak spalą mu dom? Skoro mogli strącić samolot z Polakami, aby po kilku latach użyć go jako karty przetargowej w rozgrywkach z Rosją i na tronie posadzić tego, co kipi nienawiścią do Rosji, to nie powtarzajcie w kółko tego samego, że coś jest niemożliwe, skoro widzicie to za oknem. Powiedzcie, że wam się to nie mieści w głowie, ale że nie jest to niemożliwe. To będzie prawda. A potem zacznijcie kojarzyć fakty i czytać i słuchać, co podawane jest przez tych, co umieją odróżnić kłamstwo od fałszu. Wierzę, że jedność w narodzie doprowadzi do jedności w całej przestrzeni i pokoju w Europie. I skoro mamy możliwość być pierwszym, najbardziej uduchowionym i pokojowym narodem w Europie, to zróbmy wszystko, aby się tak stało, bo nie ma piękniejszej nagrody za pracę niż wolność. Pewnie zaraz wielu fanatyków politycznych zarzuci mi, że jestem od P O, od S L D i tam jeszcze od innych. A na pewno nie jestem z PiSu, bo tak opisuję PiS. Ja opisuję tylko to, co widzę. Jeżeli prezydent miał pomagać ludziom, to nie nawołuje do wojny.
On powinien uświadamiać ludzi, czym jest wojna, a nie szykować się i zapraszać wojska Unii na, do naszego kraju. Jeżeli ten rząd miał tyle czasu, żeby zrobić rewolucję w kraju, aby zmienić P O, aby zjednoczyć prawdą Polaków i tego nie zrobił, a siedział w Sejmie i tak samo głosowali, to znaczy, że nie zależy mu na dobrze Polaków, tylko na władzy. Dostali się do władzy w odpowiednim czasie, kiedy szykuje się wojna. To jest dopiero plan zła. To jest planowanie na dwadzieścia trzydzieści lat do przodu. To jest plan zła poza rozumem ludzkim, dlatego że to nie wymyślają ludzie. Ich inteligencja jest o wiele, wiele większa i szersza, ponieważ my nie wierzymy, że to możliwe. Dlatego nie chcemy się z tym zmierzyć. Wierzymy, że człowiek nie może być tak podły i ukochać tak władzę, żeby zrobić coś tak plugawego i skierować trzydzieści milionów ludzi na wojnę. Niestety może. Dlatego, że to już nie jest człowiek. To są roboty, które wykonują zadania. Niestety, kiedy mówimy o robotach bez duszy, ludzie się uśmiechają. Niemożliwe jest klonowanie ludzi. Oczywiście, że jest możliwe. Od dawna. I widzicie te roboty, tak jak mówiłem, w urzędach i na politycznej scenie. Widzicie sukienki, czyli obcych w ludzkich ciałach. I kiedy ludzie, którzy widzą to dokładnie, mówią wam, że to nie są ludzie, wy się wyśmiewacie, bo tak macie zaprogramowany umysł. Natomiast nie rozumiecie, że blokadą na wasz umysł jest to, że w coś nie wierzycie. Nie wolno, nie mogę, to niemożliwe. To jest blokada. Jeżeli ją ściągniesz, zobaczysz więcej. Zobaczysz o wiele więcej. I ludzie ściągnęli tą blokadę. Są ludzie, którzy nie mówią, że coś jest niemożliwe. Że skoro powiedzieli w kościele, to tak jest. Skoro mówią politycy, znaczy, że tak jest. Nie. Są ludzie, którzy nie wierzą w to, co mówią w kościele i to, co mówią politycy. Po prostu wierzą w siebie, bo wiadomości szukają w sobie. I ci ludzie nagle okazało się, że widzą od was więcej i zaczynają was ostrzegać. I tutaj nie ma mowy o jakiejś poprawności politycznej, czy o tym, że gdzieś ktoś do kogoś należy. Nie, tu jest pokazanie prawdy taka, jaka ona jest. Ile zamachów muszą zrobić, we, takich jak we Francji, żebyście się obudzili? Co muszą zrobić, żebyście zaczęli widzieć ich zło, ich plugastwo? Ja wierzę, że ten rząd też się obudzi. I wierzę, że prezydent w końcu się obudzi. Tak jak obudził się prezydent na Węgrzech. Tak jak obudził się prezydent Rosji, czyli Putin.
Tak jak obudzono, albo inaczej, tak jak skierowano Franciszka do Watykanu. Dokładnie te rzeczy pokazują nam, że wszystko jest możliwe. Tylko że my musimy odczytać to, co chcieli nam przekazać, co góra chce nam pokazać. Mamy lustro prawdy w Europie na temat religii, lustro prawdy na temat polityki, czyli U S A i Rosja. Lustro prawdy na temat tego, jak ten świat istnieje, jaki jest zły, jak ludzie umierają z głodu, a inni wyrzucają jedzenie do, do śmietnika. Wszystko jest nam pokazane i jest nam pokazana zmiana, która się dzieje za oknem. Anomalie pogodowe i zmiana klimatu są też wkomponowane w to wszystko. Czyli jeżeli my sami nie ruszymy i nie zaczniemy sprzątać naszej przestrzeni, nie uwierzymy w siebie, że mamy taką moc, że możemy zmienić wszystko, to niestety zostanie tylko górze posprzątać za nas. I to się dzieje na naszych oczach. W tym roku były to tylko i wyłącznie pokazy, tak naprawdę. Natomiast w przyszłym roku to już nie będą pokazy. To będą już naprawdę anomalie, które są poza waszym zrozumieniem. Pokazano mi dzisiaj dwa scenariusze dla naszego kraju na dwa tysiące szesnasty rok. Nie pozwolono ich opublikować, dlatego że jeszcze zmieniany jest scenariusz w tym roku na dwa tysiące piętnasty. Jeszcze może dojść do pobudki o wiele większej niż zamachy we Francji. Ale wierzę, że do tego nie dojdzie, bo wiele ludzi już się budzi i już pracuje dla dobra naszej przestrzeni. Wystarczy prosić o pokój, wolność, miłość i pobudkę dla wszystkich, a tak będzie i tak się stanie. Pierwszy scenariusz, który zobaczyłem, wzbudził u mnie uśmiech i powiedziałem dziękuję za to, że skierowaliście mnie do tej przestrzeni, do tego kraju, do tych ludzi. Drugi wzbudził moje przerażenie i o tym nie chcę w ogóle mówić ani pisać. Wierzę mocno, że zrealizujemy ten pierwszy scenariusz, gdzie Polska będzie pierwszym, najbardziej uduchowionym krajem w Europie. Wierzę, że tak się stanie. I po to przekazuję wam prawdę, to co widzę, to co czuję. Po to wykonuję swoją pracę, która daje mi mnóstwo szczęścia i radości, abyście zrozumieli, kto jest okupantem, a kto jest oszukanym. I abyście nie szukali wrogów tam, gdzie ich nie ma.